Witam serdecznie. Chciałbym omówić pierwszy zlot Ojców Alienowanych i przede wszystkim dziękuję Jakubowi z kanału Zrozumieć Relacje za zorganizowanie tego. Po prostu znalazł super miejsce. Wszystko po prostu dogadał, poświęcił swój czas, żebyśmy mogli spotkać. Chwała mu za to. Druga rzecz, jaką chciałbym powiedzieć, to jest coś takiego odnośnie już samych rozmów, że było nas około dwudziestu, było nas dwudziestu i no nie wszyscy się, nawet dwóch ojców z poświęceniem dojechało, uważali, że było warto. I, <clears throat> i po prostu na tym spotkaniu mieliśmy cały przekrój yy, po prostu postaw wobec postępowania alienacyjnego. Mieliśmy ojca, powiedzmy, który jest rozedrgany, jest rozwalony psychicznie całym rozpadem związku. No, yy, nie wiem, czy konkretnie nie mówiliśmy o tym, tak krótko to było mówione, ale generalnie możesz być rozedrgany, a drugi biegun to mieliśmy ojca, który po prostu yy, panuje całkowicie nad sytuacją. Generalnie raczej odwraca się sytuacja i, przepraszam, jego partnerka jest chyba rozedrgana, bo ona jest w głębokiej defensywie i po prostu yy, nie zgromadziła odpowiednich dowodów i w sądzie sprawę miał wygraną po prostu, tak? Czyli było całe to spektrum. Ja <clears throat> rozszerzając ten temat tego ojca rozedrganego, no to ja się zastanawiam, bo to jest, to, to, to rozedrganie polega na tym, że ojciec alienowany nie ma w ogóle samorefleksji, jak rozmawialiśmy z Kubą, z tym kolegą. Ja nie żebym to krytykował, tylko zwracam uwagę ojcom, którzy w stanie są ciężkim, w zasadzie są bezbronni wobec systemu, to system stara się cię na początku rozwalić. To znaczy tak, kobieta, jak się z tobą rozchodzi, to jest z tobą i cały czas coś z tobą jest nie tak i my mężczyźni mamy, bynajmniej ja mówię my, to mówię też ja, miałem coś takiego, że na początku myślałem, że coś jest ze mną źle i trzeba coś ponaprawiać, nie? I na tym spotkaniu się wszyscy wypowiedzieli. Komentarze były takie, że to nie bardzo jest tak, że to, to jak kobieta to powinna odejść, a nie się znęcać nad facetem. I mówię, ten temat rozedrgania. Powodem rozedrgania jest taka sytuacja, że najpierw masz monkey branching, czyli kobieta od ciebie do, odchodzi, jest oczywiście nie fizycznie, tylko odchodzi od ciebie emocjonalnie, już jest zaangażowana z ideą faceta, z tobą jest i na ciebie narzeka i tobie kołki ciosa na głowie, tak się ładnie kiedyś mówiło. I jesteś po prostu rozbity, bo się twój związek rozpada. Dla kobiet widzę rozpad związku to jest nie tak jak w książkach piszą, westalki, czyli kapłanki ogniska domowego, to rozejście się z facetem to jest dla kobiet coś, coś oczywistego, niezbędnego w życiu, nie? Przynajmniej <clears throat> tak twierdzą po spotkaniu z adwokatką rozwodową, niszcząc swoje związki i dzieci, ale przy okazji tego niszczenia to po prostu w, yy, niszczą psychikę tego faceta, z który są, i to trwa dosyć długo, ten monkey branching. To tutaj kolega mówi, że na przykład rogi mu rosły i dwa lata od początku związku, a nawet przed ślubem już, to znaczy nie zostały sprawy z eksem załatwione, czyli mówię to rozedrganie. Druga rzecz to jest taka, że duże problemy z tymi niebieskimi kartami, ale to już mamy trochę ogarnięte w tym, w kanałach, w moim na przykład. Tą niebieską kartę już ojcowie znoszą kartę niebieską lżej. Niektórzy strasznie znoszą, a niektórzy po prostu mają to gdzieś. Nie poszedłem, bo zapomniałem, nie chciałem, przepraszam. Nie chciałem się z pracy zwalniać, tak? Nie chciałem się z pracy zwalniać i nie poszedłem i tam dwa razy do niego dzwonili, nie? I tu już to rozedrganie likwidujemy. I <clears throat> potem są fałszywe oskarżenia o dwieście siedem. To jeden z ojców powiedział nam genialny sposób, jak te fałszywe oskarżenia y, po prostu niwelować. To będziemy nad tym pracować. Ja zrobię na to specjalny odcinek, bo to nie jest taka prosta sprawa. To się nie da w tej... Nie chcę otwierać tej puszki Pandory po prostu w tej chwili. Powiedział nam i generalnie ja jak wchodziłem w rozwód, w trakcie rozwodu jeszcze pojawiali się fałszywi świadkowie, fałszywe oskarżenia, przede wszystkim dokumenty zmyślone od adwokatki alienacyjnej, które ja myślałem po prostu, czy to przypadkiem nie jest prawda, czy ja przypadkiem tego nie zrobiłem, już sam nie byłem pewny rzeczywistości i podej- ja myślę, że byłem w takim rozedrganiu i te wtedy jest kompletna oderwanie od rzeczywistości. Tu mieliśmy rozmowę z takim ojcem. Dobrze, że to się odbyło. Uważam, że to jest ważne, dlatego że po prostu ja bym jeszcze chciał z nim, mam nadzieję, że on będzie na następnym spotkaniu, chciałbym po prostu po, porozmawiać i wyczuć tą sytuację, bo ja byłem, byłem w rozedrganiu, ale to jest tak ciężki okres dla faceta, że ja w tej chwili jakoś nie mogę sobie przypomnieć tego braku kontaktu z otoczeniem, nie? Tylko pamiętam, że wszystkich męczyłem rozwodem i ci bardziej szczerzy powiedzieli, ja już nie chcę tego słuchać, nie dzwoń do mnie, a ci inni to po prostu nie odbierali telefonów, nie? I to, to tyle pamiętam z tego mojego rozedrgania, nie? I, i wtedy jesteś zupełnie bezbronny, no i tam hasło kodowe było, ona się zdenerwuje, nie? Co zależnie od poziomu po prostu panów, którzy byli uczestników tego spotkania, to różnie to reagowali na to, nie? Niektórzy po prostu, że tak, tak, trzeba nie denerwować, a niektórzy po prostu wymienialiśmy spojrzenia, nie? Ja na przykład ja z Jakubem. I teraz to rozedrganie. I myślę, że na razie myślę nad tym tematem, dajcie w komentarzach <clears throat> ta rozedrganie i bezbronność zupełna wobec ataków.
Tak, bo ja sobie muszę to przypomnieć w głowie, poukładać. To jest taki dosyć ciekawy temat się pojawił. Natomiast były różne stadia ojców, przepraszam, i mieliśmy też, y, przyjechał na spotkanie ojciec, ja bym go nazwał kodowo doradca rozwodowy i opowiedział po prostu, że był w stanie po prostu <laughs> radośnie przyjął rozwód na klatę, nie? Ja też y, powiem tak, że też miałem taką sytuację w życiu, że poszło lekko, ale i drugi rozwód to już mi poszedł ciężko, nie? I, i po prostu był w dobrym stanie psychicznym. Czy dla nas z tego taka, yy, taka rzecz, czyli ci, którzy byli, mogli zaobserwować całe stadia takie jakby, wiecie, rozumiecie, rozwojowe tej całej sytuacji i jak sobie radzą ojcowie zależnie od tego, jak ogarniają temat i w jakim stanie są psychicznym, nie? Z tym kolegą rozedrganym to powiem tak, że y, jakiś bardzo dziwny jest, y, była taka sytuacja, że on jakby pozyskiwał informacje z kanałów i powiedział, i potrafił je jakby, on, że on oglądał, że tego, natomiast nie potrafił tego dokonać syntezy i zastosować w życiu. Wiecie, to tak jakbyś miał całą piwnicę narzędzi, a nie potrafisz w aucie sobie na przykład klemę od akumulatora odkręcić kluczem dziesiątką, bo jakoś wszystko wiesz na ten temat, ale tego nie umiesz zrobić, po prostu nie potrafisz tego zrobić. To to mieliśmy. Doradca rozwodowy też dość ciekawie to poszło, nam przedstawił koncepcję, jak to, jak to powinno wyglądać. Jest to po prostu odwrócony, odwrócona koncepcja kobiety, trzeba wyprzedzić działanie i po prostu trzeba samemu złożyć pozew o rozwód, dokładnie wiedzieć, czego się chce i, i być stroną aktywną i ta strona druga tylko biernie może odpowiadać. Nie? I tu, tu też pojawił się też taki element, żeby po prostu o detektywach, jak po prostu to o tym się dosyć mało mówi, że uczestnicy mówili, że detektyw to jest jedna z lepszych opcji, nawet lepiej samemu wystąpać. Generalnie była taka opinia, się spotkałem, nie wyrażam się pozytywnie, negatywnie, mówię tylko, że była taka opinia, nie zalecam, nie potwierdzam, nie zaprzeczam, że była taka opinia, że lepiej wydać pieniądze na detektywa niż na adwokata, tak, bo on i rozegrać to jakoś tak, bo detektywi to jakby ludzie, którzy mają do czynienia z tym, z tą patologią cały czas i potrafią i znają to z praktyki, stają po stronie mężczyzn jako detektywi, jak są po prostu, to mówią, jakie są sytuacje, co kobiety potrafią zrobić, że oni mają doświadczenie, yy, którego ja po prostu nie mam i tu jest kulawa noga, będę nad, badał temat. Yy, to już to, to, to mieliśmy, mówię, całe spektrum od ojca rozedrganego, który był bezwolną ofiarą, mógł być całego systemu, nie był w stanie się oprzeć, w ogóle nie, nie kojarzył otoczenia, o, oraz ojca, który był wiodącą stroną i, i się wszyscy musieli dostosować, bo po prostu, jakby to powiedzieć, miał inicjatywę taktyczną, nie? Wszystkie sprawy on, on inicjował i tak dalej, i tak dalej, i kontrolował sytuację.
Yy, następnie <clears throat> wspomniałem sposób na fałszywe oskarżenia, to będzie temat odcinka. Yy, usłyszałem, jak sędziny po prostu, u mnie sędzina przesadzała naprawdę, prawo miała gdzieś głęboko w poważaniu, powiedziała mi, że nie ma czasu i możliwości technicznej odtwarzania nagrań, dowodów. Tutaj sędzina w jednym sprawie po prostu zignorowała jakieś dowody, nie, zupełnie zignorowała i sędziny po prostu, yy, wiecie, to ja pamiętam z komunizmu, to ktoś coś, yy, mieliśmy takie w wojsku posiedzenia, że przychodził ktoś nam ps-, y, mieszać w mózgach i coś mówił i padało pytanie z sali, które było, no wtedy już był upadek komunizmu, no i ta osoba po prostu ignorowała to pytanie albo odwracała kota ogonem i szła dalej tym, tym torem. To tak samo sędziny tutaj jakby chowają głowę w piasek, udają, że tu nic się nie dzieje, nic takiego się nie mówi, są zupełnie nieprzygotowani. Ja myślę, że to jest dobry objaw. Jak ktoś jest totalnie nieprzygotowany do upadku tego systemu, to może ten upadek się odbyć trochę szybciej niż im się wydaje nawet, nie? I teraz y, mówi się o następnym spotkaniu, że było mało. Mnie było mało, powiem szczerze. <clears throat> Myślę, że zrobimy następne pyta-, na, następne spotkanie. Jestem ciekaw, jak to się wszystko ułoży, bo to jest naprawdę... Ale atmosfera była super, po prostu jakby, tak jak Jakub powiedział, ja, mnie było mało, ja potrzebuję jeszcze więcej historii od ojców, takich szczegółów, żeby sobie precyzować ten obraz działania tego całego systemu. Więc mnie było mało, ale no niestety tam zjechaliśmy się na jeden dzień. Następny raz postaramy się zrobić jakby to dwudniowe, to albo półtoradniowe, coś w tym stylu, żeby może przyjechać późno się wyspać i z rana zastartować, bo my zastartowaliśmy o siedemnastej do czwartej w nocy, niektórzy byli, ja już wymiękłem o drugiej i myślę, że lepiej by było po prostu wcześniej przyjechać, może nawet nie planować tego, tylko może się, może, no zobaczymy jak to będzie, jak przyjedziemy, to się wszystko układa dynamicznie, jakoś się tam dogadujemy na tych spotkaniach i po prostu dobrze by było, żeby to więcej czasu było, chociaż jeden dzień, ale od rana do wieczora w grupach jakoś zjeść razem obiad i, i pogadać, bo mi, bo mi tego było, bra-, było mi mało, tak? Za, dość ciekawych rzeczy się dowiadywałem zawsze, albo pewne moje teorie się potwierdzały, albo obalały i tym, w tym podobne. Także spotkanie było super, nie byłeś, żałuj, byłeś super. Dziękujemy Wam z Jakubem i w ogóle dziękujemy sobie chyba wszyscy za to spotkanie. Było bardzo, bardzo ciekawe, było bardzo ciekawe i następne, myślę, również będzie ciekawe, a w jakim charakterze to będzie, to trudno mi powiedzieć. Będąc na takim spotkaniu, tak jak Jakub podkreślił, po prostu <laughs> ja forsowałem takie coś, że jak na spotkaniach anonimowych alkoholików każdy mówi, jestem anonimowym alkoholikiem, yy, i nie piję już od tyle i tyle, nie? To powinniśmy mówić, jestem anonimowym ojcem yy, alienowanym i nie widzę dziecka już tyle i tyle czasu, tak? Przepraszam. Nie widzę już ty- dziecka tyle, ile, tyle i tyle czasu i moja sytuacja jest wyjątkowa. I na tym spotkaniu to po prostu dużo, myślę, że ci, którzy chcieliby się coś nauczyć i jeszcze są na początkowym etapie, no to się przekonają, że po prostu jakby te całe sytuacje z kobietami to się z jakiejś ograniczonej ilości klocków się budują i panowie w sposób naprzemienny pokazują na, wiecie, jakby z klocków Lego, każdy dostał jakby ten sam zestaw, coś tam sobie wybiera, ten sobie zrobił samochodzik, ten sobie zrobił tam samolocik, ten coś, ale generalnie to z tego samego zestawu i wszyscy byli zdumieni, że, że po prostu z takiego no, zestawu jakby takich klocków, takich samych i kobiety, i tutaj system jest dosyć przewidywalny i kobiety są przewidywalne, może my wszystkiego na ten temat nie wiemy, ale takie to było bardzo pocieszające, że nie jesteś sam i twoja sytuacja wcale nie jest wyjątkowa, tylko wręcz bym powiedział standardowa i wszystkie te się rozgrywki odbywają yy, podobnie. Zapraszam, yy, zapraszam. Jeszcze nie ma ustalonego terminu, ale yy, myślę, że ojcowie yy, mile widziani jesteście wszyscy yy, ponownie i liczymy na to, że Jakub liczy na myśli, że będzie dużo tych, dużo osób, to stworzy jakiś problem organizacyjny, trudno, zobaczymy, jakaś sala konferencyjna. Zobaczymy, jak to będzie mówić, ale myślę, że jest to, też widziałem dużą pracę w grupach, taką, że koledzy sobie po prostu się, koledzy się po prostu uzupełniali w takiej, że jeden coś wiedział, drugi coś, sobie tam wymieniali informacje, bo tak najlepiej pogadać, takie konsultacje to są świetne i myślę, że wszyscy dużo na tym skorzystali. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki Poradnika Alienowanego.